Jo, siemano, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Tornado Simulator. A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, to niedługo 25 subskrybentów. My sellujemy, my upgrade'ujemy i coś kupujemy. O, jaki rymy. Kupujemy po 3. Tornado. Gra polega na tym, że musimy po prostu wciągać to wszystko. No i tyle w sumie. Nic. Tu ulepszamy upgrade, rozmiar, speed i dodatkowe pieniądze, czyli na przykład 130, 80 i więcej dostajemy za pieniędzy za daną rzecz. Tu ktoś jest i mi wszystko zabiera. Nie mam nic. Tu jakiś rebuild, ale to za 10 tysięcy kasy. Więc na razie to jeszcze daleka droga. O, 1000 nawet nie mam. <clears throat> Kasy w sensie. Tu na dole mam. 889. Tu jakiś park jest, sell. Dobra. Upgrade. Szybciej to. Szybciej będziemy chodzić. I zwiększamy po prostu rozmiar tego naszego tornado. Na razie ciężarówki nie mogę zjeść. Jestem za mały. To są 3 osoby na serwie. Więc dużego takiego przestrzeni trochę będzie, o tak. Sell. Za jedno tako dostajemy 170, ale to mi nie zaspokoi apetytu. Sell. Upgrade. Wielkość sobie ulepszymy. Czyli pojemność po prostu tu na dole. Mogę większą wielkość, pojemność 2000, prawie 2,5 tysiąca mieć pojemności. Co? Po prostu wciągać. Możemy drzewo? Nie możemy jeszcze. To możemy? Też nie możemy. Jeszcze tych większych rzeczy nie możemy. To jakieś mało... Nie, myślałem, że to... Oj. Sell, upgrade, speed, value. Tu ciągle albo dzień, albo noc.
Te rzeczy ciężko im, znaczy ciężko. Wolno te rzeczy lecą do mnie, bo jestem trochę szybszy. Upgrade. Max. Większa pojemność damy sobie. Ale i tak szybciej to nabijamy niż ten Pamerci. No, już nad lepsi. Bo on dopiero dołączył. O, jestem na drugim miejscu. Fajnie. Teraz tu podejdziemy. Możemy ciężarówkę? Nie możemy, powinniśmy. Ale te krzaczki już mniejsze możemy. A nie mam kasy. Sell. No, sell. Upgrade. O, ale taki mały krzaczek. Możemy, mały krzaczek. Tu jest dobre nawet miejsce. Tu dużo rzeczy. Nawet szybko można nabić. Krzaczki dużo dają. 710, 400. Ileś. Sell. Coś możemy? Kupimy sobie speeda i value. Bo nie tylko rozmiar, pojemność jest najważniejsza, ale też speed. Żeby szybciej zbierać można. Szybciej chodzić po mapie i zbierać szybciej. Co tu mamy? Shop, ale to jest Robuxy. Muzykę ściszymy, ale nie ściszymy. Kody. To jakiś... Polub to. Zatweetuj. Ale to tamtego nie będziemy robić. Normalna gra, tak jak zawsze, bez Robuxów. Każdą grę można na Robuxy. Oprócz Bloxburga i chyba jakaś jeszcze gra jest. Ups. To małe drzewko mogę zjeść. Nie ma problemu. I ono nad 460 to nie jest dużo. Nie jest mało. A aut jeszcze nie mogę zjadać. A szkoda. O, znowu dzień. O, auto. Nie, myślałem, że auto zjadam.
Dobra, wracamy tam. O, sell, upgrade. Sobie to kupimy. Niby nudna gra, ale popełzać można, pofrunąć można. O tak powiem. Myślałem, że drzewo zjadłem. Dlatego ucichłem. Ale te drzewo, te duże. O, aż laga miałem trochę. Lekki lag był. Jestem na drugim miejscu. Tego gościa nie dogonię. On ma chwilę 6 milionów robi pewnie. Ciekawe kiedy... No dzisiaj może nie, ale ciekawe kiedy to będę mógł zjeść. Te duże. Ten baner jakby. Ja bym chciał auto zjeść, albo większe drzewko. Ale to jeszcze za mały jestem na to. O, autobus zjadłem! Autobus zjadłem. Dobra. To ulepszymy sobie speeda. Pieniądze. O to właśnie. Mam 8000. Więcej kasy będzie lecieć. Szybko te rzeczy się odradzają. Znaczy, nie tak, że od razu, no ale to dobrze, że nie od razu, bo by było za ciężko. Za grę by można by popsuć aż. Takie lagi by były. I tak są. Nie, nie mogę nic kupić.
A jeśli wam gierka się spodoba, zapraszajcie znajomych do oglądania. Bardzo fajnie. I tak jest już wielki sukces, bo nie spodziewałam się, że do takiej rzeczy dojdzie. Zachęcajcie inne osoby, żeby wpadli na mój kanał, żeby zasubskrybowali, lajkowali i wpiszcie w komentarzach, czy wam się gierka podoba, czy nie za bardzo, czy może nie. I możecie też pisać propozycje na co na przykład miałbym zrobić. Na przykład Minecraft, dokończyć swój dom. Albo nie wiem. Zagrać w... Jaka teraz popularna gra? Conmaster. O. Albo na przykład w Tornado Simulator zagrać. To co teraz ja gram. Więc piszcie w komentarzach. Taka dłuższa wypowiedź moja. O, już te duże drzewa idą. Idą. A te nie mogą... Nie, te nie idą. O, to nie idzie. Te znaczki. Upgrade. Dobra, to sobie ulepszymy i zjadamy. Ale dość szybko. Już zaraz będę mógł auto zjadać. Taki mały krzaczek. Większe drzewka. Ale już te duże drzewa już mogę zjadać. Już będę mógł. Auto nie, auto jeszcze nie. A teraz? Nie, jeszcze nie. O, o, o. Już chyba będę mógł auto. Jest auto pożarte. Teraz o jacie. Kurde. Myślałem, mogę to? Nie, nie mogę. Zostawić tak sobie 8000 później. Fajna muzyka nawet. Nawet, nawet. Nie narzekam. Już auta jadą. O, to jadą, a to? Tego nie jadą. A to? Tego też nie jadą. Dobra. Upgrade. Sell znaczy się. To sobie ulepszymy. No teraz spłukany z kasy trochę. 3000 mniej niż zawsze. Ale to nic. Jakoś się przeżyje. W końcu tornada mogą żyć wiecznie. Jak dają radę.
Fajne, luźne muzyczki. Takie trochę nudne, ale fajne. Takie to jest relaks taki. Bloków jeszcze nie, bloków jeszcze nie. Sell. O, raz kupię i... A, o teraz 28 tysięcy. I sell. Nie, tego jeszcze nie mogę. Fajną okolicę znalazłem tu. I drzewka, i tutaj większe rzeczy obok też. O, już większe rzeczy lecą. Następnym razem będę... Jeszcze mnie było stać. Teraz będę mógł, tak myślę, że to, gdzie znaczek Roblox był, będę mógł to chyba zjeść następnym razem. Zobaczymy. Zobaczymy. Się przekonamy. Teraz autko, te inne rzeczy. Poczekamy chwilę. I... O, mogę te duże. No, już sell. 121 tysięcy. Kupiliśmy. Zamówienie, paczka dostarczona. Lecimy z tą gierką, z tornadem w ogóle.
Tu jakieś chyba małe tornado. Nie. Coś chyba się... A nie, bo tu się drzewa pojawiają. Tak przelecimy. O, zżarte. I już, sell. O, tego nie mogę jeszcze. Za mała pojemność. A teraz będę mógł. Nie mogę tego... Chwilunia. O, za silne, nie mogę wyrwać. Dobra, teraz będę mógł. Nie mogę. Silne to drzewo. O, jest. Auta jeszcze nie mogę, ale zaraz będę mógł. O, właśnie. O tym już mówiłem. Ciekawe czy... Nie, to jeszcze nie. Jeszcze za malutki jestem. Teraz? Nie jeszcze. Musimy nabrać na masie. Nie, to jeszcze nie będę mógł. Jeszcze tak myślę, parę ulepszeń. Ale jeszcze nie. Jeszcze nie ten czas. Zobaczymy teraz, jak na maksa będziemy mogli być duzi. I czy zjemy o to? Jestem ciekawy. Jeśli wy też... O, jakiś gościu. Jeśli wy też, walcie łapę w górę. Zjemy jeszcze troszeczkę. Nie za dużo. Żebym się najadł. Mam 4... Jeszcze nie mogę. Oj, chyba no się napełniłem. Dobra, a na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, widzowie, a mama mamtko, am am amtko.